Karol Nawrocki w swojej ofercie wyborczej bardziej skupił się na wspieraniu rodzin, ale też chętnie uderzał w Unię Europejską, bo przecież wiadomo, łupią nas, oszukują, a PiS nigdy do tego swojej ręki nie przyłożył. Oj, nigdy. Karol Nawrocki obiecał na przykład zerowy P I T dla rodzin z co najmniej dwójką dzieci. Co ciekawe, dla Nawrockiego to najważniejsza obietnica spośród dwudziestu jeden, które złożył.
Pierwszy punkt planu dwadzieścia jeden to P I T zero procent dla rodzin, które mają dwoje lub więcej dzieci. Dlaczego to mój numer jeden? Są dwa powody. Po pierwsze, Polsce grozi katastrofa demograficzna. Po drugie, bo praca musi się opłacać, a szczególnie praca rodziców na rzecz ich dzieci.
Zwolnienie z podatku dochodowego miałoby dotyczyć każdego rodzica, który wychowuje co najmniej dwoje dzieci i zarabia do stu czterdziestu tysięcy złotych rocznie. Jako dziecko w tym projekcie uznawane są osoby do dwudziestego piątego roku życia pod warunkiem, że się uczą, a utrzymywane są dalej przez rodzica czy rodziców.